Proszę Państwa, okres Bożego Narodzenia to czas szczególny, czas radości, czas bardzo rodzinny i czas pełen miłości. Bóg w sposób szczególny okazuje nam teraz swoją miłość, bo otwiera dla nas niebo, posyła swojego Syna, Boże Dziecię, które przynosi wielką Bożą miłość. Pan Bóg może z nami pozostać już teraz, zawsze i na zawsze. To zależy od nas, jak długo pozwolimy Mu, aby z nami był. Oby tej miłości wystarczyło i dla naszych rodzin, i dla naszych przyjaciół, i dla tych, o których inni zapomnieli, którzy nawet nie mają często dachu nad głową i mieszkają na ulicach. Proszę Państwa, jest to szczególne Boże Narodzenie, ponieważ przeżywamy rok święty miłosierdzia i możemy czerpać z łask tego okresu, szczególnego okresu w Kościele. Życzę Państwu, aby to były szczególne święta, bardzo rodzinne, bardzo szczęśliwe i żeby to były prawdziwie święte święta. I niech one trwają nie tylko w tym okresie kalendarzowych świąt, niech trwają przez cały dwa tysiące szesnasty rok. Jak powiedziała Matka Teresa z Kalkuty, Boże Narodzenie jest wtedy, gdy uśmiechamy się do drugiego człowieka, gdy wyciągamy do niego ręce. Łamię się z Państwem tym białym opłatkiem, łamiąc się chlebem, ale również obdarowując niebem, czyli dobrocią i obdarowując wielką miłością. Niech te święta trwają.